Dzień dobry, nazywam się Jan Jaśkowski, jestem osteopatą i chciałbym dzisiaj pokazać, jak nawet odległy uraz, jakim by się wydawało uraz w obrębie stopy, może wpływać na bóle kręgosłupa i może powodować bóle kręgosłupa. Obecna ze mną Jagoda kilka miesięcy temu miała zerwane ścięgno Achillesa. W momencie, kiedy po rehabilitacji zaczęła chodzić, zaczęła odczuwać dolegliwości w obrębie kręgosłupa lędźwiowego. I teraz chciałbym pokazać mechanizm powstawania tej dolegliwości. Jeżeli poproszę Jagodę, żeby zrobiła kilka mini przysiadów, widać w tej chwili, jak miednica się rotuje, a w obrębie prawej stopy jest zmniejszone zgięcie grzbietowe, co powoduje właśnie tą lekką rotację w kręgosłupie. Dziękuję. W momencie, kiedy zaczynamy chodzić, takie ograniczenie w jednej ze stóp będzie powodowało, że nasza miednica rotuje się bardziej w kierunku tej uszkodzonej stopy, natomiast tułów rotuje się znacznie w przeciwnym kierunku, jak to jest podczas chodu, co powoduje nadmierne przeciążenie stawów międzywyrostkowych w kręgosłupie. Czyli zobaczymy, że miednica rotuje w jednym kierunku, a tułów będzie rotował w przeciwnym kierunku, to w tych stawach, drobnych stawach kręgosłupa następuje nadmiar rotacji. A więc jak można to stosunkowo szybko poprawić? Proszę Cię, żebyś stanęła sobie właśnie bokiem i zaczęła od takiego wykroku mniej więcej na 45 stopni. W tym momencie, kiedy Jagoda wykonuje wykrok, zaczynam leciutko i delikatnie rozciągać mięśnie łydki i stawy stopy. Teraz poproszę, żebyś zrobiła wykrok mniej więcej 30 stopni do przodu. I teraz do przodu przed siebie. Świetnie. I teraz znowu stań sobie lekko bokiem i proszę zrób kilka takich mini przysiadów.
I w tej chwili teraz widać poprawę. Oczywiście to nie jest skończone leczenie, jeszcze trzeba będzie nad tą stopą popracować, ale w tak szybki sposób można odciążyć te stawy kręgosłupa i pomóc sobie w tych dolegliwościach. Dziękuję bardzo.